Witam Was, tu JohnnyBGunman. Kolejny odcinek Asasyna czwartego przed nami. No i kolejne przygody Edwarda Kenwaya. Edward wpłynął na Morza Południowe. No i gdzie trafia? Trafia na Wyspę Tajemnic. Będzie to szybka podróż na tą wyspę. No, nazwa tej wyspy jest bardzo tajemnicza. Proszę bardzo, nie mamy żadnej informacji, co mamy na tej wyspie odnaleźć. To znaczy pisze, że trzy skrzynie ze skarbami Boneta. No, na pewno to nie jest ta jedna ze skrzyń, bo to jest jakaś skrzynia z odzieżą. No ale dobrze, zaczynamy zabawę i patrzmy, co nas tu czeka. No, mamy przed sobą jakąś zastrzeżoną strefę. W strefie zastrzeżonej nigdy nie widać, gdzie są rozlokowane jakieś elementy, to znaczy te skrzynie, skarby, manuskrypty. Musimy wszystko sobie to odszukać. No ale najpierw to musimy się przedostać do tej strefy. I tu mamy przed sobą jedną ze ścieżek, tylko że na ścieżce tej stoi przeciwnik. No ale Edward sobie z nim poradzi. Oczywiście zaczekamy tu na niego i spróbujemy go przywołać. No chodź no tu, chodź no tu, brachu. Chodź no tu, chodź no tu. No i dobrze. Czyli już, już nic nie stoi na przeszkodzie Edwardowi, aby dostać się do wnętrza tej wyspy. No i proszę, mamy punkt widokowy też jakiś. Widzę tam w oddali jakąś kolejną skrzynię z odzieżą. No ale skrzyń Boneta to nie widać. One pojawią się, jak się do nich bardziej zbliżymy. No, e, widzę, flota Edwarda Kenwaya odnosi sukcesy kolejne, bo wyskakują tabliczki informacyjne. No ale to dobrze, to nie smuci. No i mamy w oddali jakiegoś przeciwnika. Widzę, tych przeciwników jest jak na lekarstwo. No ale to też dobrze. Będzie łatwiej.
Edward wyskakuje na drzewo, chociaż ja nie chcę, żeby wyskakiwał. No i kolejny sukces floty Kenwaya. Kolejne pieniążki wpływają. Dobrze, a my tymczasem zajmiemy się tym jegomościem, który się nieuchronnie do Edwarda zbliża. I zaraz Edward się nim zajmie. Super. I nie ma już gościa. Dobrze. Rób, Edward, co do ciebie należy, czyli tak, opróżniaj skrzynię. O Boże, nie wyskakuj, Edward. Dobrze. Trzy metale. Nie wiem, trzy widelce, trzy noże. No ale trzy metale w każdym razie. No i mamy skrzyneczkę. Mamy skrzynię Boneta. Tylko ona jest gdzieś na górze. Pojawiła się. Jest gdzieś na górze. No i mamy tutaj to sprytne urządzenie. Wyciąg ono się nazywa, tylko tak. Jak wyskoczymy do góry, to nie wyskoczymy, nie wyskoczymy na wprost jakichś przeciwników. Czy wyskoczymy do krzaków? Patrzmy, jak to się potoczy. No i dobrze. No dobrze, widzę, że oni są z sobą zajęci. A my tymczasem... Jest ich ino dwóch, jak widzę. No i jeszcze jeden. <laughs> Fajny kopniak. Dobra. Edward, skrzynia już jest twoja. Nikt ci nie zabroni jej otworzyć. No, na czym dumasz? Co się dzieje? No i gdzie ta skrzynia? A jest. No i dobrze. Pierwsza skrzynia jest już otwarta i szukamy kolejnych. No i co, co tu mamy? Oj, krokodylka mamy. Upolujemy sobie go. Ale może później.
No, wciąż nie widać, gdzie są ulokowane te skrzynie. Trzeba będzie wszystkie odnaleźć. No i co to tam jest? Jakieś widzę większe skupisko tych przeciwników. Znajdziemy sobie jakąś inną ścieżkę, żeby poruszać się po tej wyspie. Raczej środek tej wyspy, widzę, jest pusty. Także nie będziemy się pchali wprost na, naprzeciwko tych żołnierzy. Tylko znajdziemy sobie jakieś inne przejście. No może tutaj. I na ten patyk. No i dobrze. Jak na razie Edwardowi idzie dosyć, dosyć sprawnie to wszystko. No i co? Skakamy do, do wody. No i brniemy w kola, po kolana w wodzie w poszukiwaniu. O, mamy jakąś skrzynię. Ale to nie jest skrzynia Boneta ze skarbami Boneta. To jest jakaś sobie skrzyneczka. No, mamy, <clears throat> mamy tu punkt widokowy, żeby o nim tylko nie zapomnieć. Może wyjdziemy na niego. No ale coś się wyjść na, na ten punkt widokowy nie da. To chyba będzie trzeba z tej łodzi się tam dostać. No i dobrze. Szukamy kolejnych celów. Oj, uwaga, żeby nas ktoś nie zauważył, bo będzie nieciekawie. Tu mamy dwóch, a tu na wprost jednego. Może tym jednym można by się było zająć. Ach, kurde! No i dobrze, już go nie ma. Posprzątamy po sobie. <laughs> No i jeszcze kieszenie sprawdzimy. No i mamy tych dwóch odwróconych plecami. Można by ich jednym razem, tak? Uda się? Ach, nie udało się. Dobra, jednego nie ma już. No i drugiego też nie ma. No i mamy skrzynię Boneta. Proszę bardzo, druga skrzynia. Już za Edwardem.
No i Edward sprząta po sobie. <laughs> Fajnie to wygląda. No i drugiego też sprzątamy. Tego rzucimy na głębszą wodę. O, może jest i głębsza. Trzy drewienka. No i dobrze, bierzemy się za punkt widokowy. No i dobra, Edward. Skok wiary, jak to mówią w Ubisoftie. No dobrze. Czyli szukamy trzeciej skrzyni. I obawiam się, że ta trzecia skrzynia może być właśnie pośród tych, no nie wiem, żołnierzy. No, to nie jest skrzynia. Dobrze, jakby Edwarda nikt nie zauważył, bo będzie kłopot walczyć naraz z tyloma przeciwnikami. Tutaj chyba tej skrzyni nie ma. Tak mi się wydaje przynajmniej. Całe szczęście Edwarda nikt, nikt nie zauważa. Udamy się bardziej w głąb wyspy. No i dobrze. Oj, chyba pojawia się tam, wydaje mi się, na tym, na tej minimapce skrzynia. Tak jest. Mamy trzecią skrzynię Boneta, ale ona jest tam gdzieś na tym wierzchołku tej góry. Tylko trzeba się na ten wierzchołek właśnie dostać. I co? Tutaj chyba mamy, nie wiem, dwóch przeciwników, tak mi się wydaje. Och, kurde, nie udało się trafienie.
O Boże, jakie Edward czasami wykonuje ruchy, to aż nie wiem, co on robi. No ale dobrze. No dobrze, pokonał już dwóch. Dobra. Mamy tutaj jakąś skrzyneczkę. Przeszukamy kieszenie. I teraz drugiego. Kieszenie przeszukamy. No i dobrze, teraz musimy się dostać na wierzchołek tej góry. I szukamy wyjścia. Wyjścia na tą wierzchołek. No, coś tu jest, chyba jakaś podpowiedź. Tutaj by to było wyjście? No, no niby tak, ale wyjść na te drzewa to... A tutaj jest wyjście chyba, dobrze. No, od tej strony, Edward, nie wyskoczysz. To jest za trudne dla ciebie. A tu jest jakiś tunel. Dobrze. No i mamy trzecią skrzyneczkę. Sukces. Edward, jesteś niesamowity. Trzy skrzynie Boneta. No naprawdę, no. Niesamowity jesteś. No i co by nam jeszcze zostało na tej wysepce? Czyli tak. Punkty wido- punkt widokowy jest zaliczony. Trzy skrzynie Boneta. Aha, tam został ten krokodyl. I Edward sobie obiecał upolowanie tego krokodyla. Zobaczymy, czy jest ten krokodyl. No i co? Nic nie widać. No raczej wzrok orła w niczym nie pomoże. A jest, pojawi się. Dobra, uśpimy go. Nie, nie żeby oszalał, tylko mamy go uśpić. Dobrze. No i ściągamy skórkę.
No i co dalej? Wysepka jest piękna. Naprawdę by się nadawała na spędzenie tutaj wakacji. W ogóle te wszystkie wysepki na, tych, na tym morzu są naprawdę bardzo atrakcyjne. No tu mamy jeszcze jakąś skrzyneczkę nieotwartą z odzieżą, pewnie. No i co? Wyspa Tajemnic więcej tajemnic nie chce już nam zdradzić. No czy możemy jeszcze coś tu zrobić? Tą łódeczką nie odpłyniemy. Czy zostało nam tylko zwiedzanie? Zwiedzanie i zabawa. Aha, tutaj mamy dwóch przeciwników, tak? Nie. To są manekiny, co ja mówię? Oj, co to jest? Edward, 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 Edward! Kurczę, nie umie walczyć wręcz. Ani z kotami, ani z krokodylami. Gdzie on jest? Walcz, walcz! Dobra, jest super. Co to jest za zwierzę? Ściągamy skórkę. No i z czym żeśmy się tak męczyli? Z jaguar, jaguarem. No i dobrze. Najważniejsze, żeśmy go upolowali. Skórkę ściągnęli i zabrali kości. <laughs> Ciekawe co z mięsem. No dobrze. Ale patrzmy, moż, może jeszcze jeden jaguar by się tu trafił. Tak czy nie? No niestety, ale nic nie widać. Tu mamy jeszcze jednego przeciwnika. No i możemy się zabawić, żeby go upolować. Oczywiście żartuję. No tak, Edward jest bezlitosny. Rzucimy sobie go do wody. <laughs> Nie tak miał spać.
No i co? To by było wszystko na tej wyspie? Żadnego jaguara, jaguara już nie widać. Przeciwników w pobliżu nie ma. Czyli co? Chyba pora wracać, prawda? No i to by było chyba na tyle zabawy na tej wyspie tajemnic, która bardzo długo skrywała przed nami wiele swoich tajemnic. To znaczy wiele, no tych tajemnic nie było znowu tak dużo, bo jedynie jeden punkt widokowy, trzy skrzynie Boneta, plus chyba jakieś dwie zwykłe skrzynie. No i to by było na tyle. Tu mamy jeszcze kolejną skrzynię z odzieżą. A nie, z cukrem. No i co? Zabawa Edwarda kończy się i pora wracać na okręt. Ja was żegnam. Na razie, cześć i czołem. Do następnego spotkania i do następnego odcinka. Na razie.